Rada Powiatu Gnieźnieńskiego dziś obradowała w trybie nadzwyczajnym w formie zdalnej. Do budżetu jednostki wprowadzono nowe środki pozyskane z zewnątrz.
Mamy dzisiaj nadzwyczajną sesję, dlatego że wpłynęły środki do powiatu gnieźnieńskiego z dotacji celowych oraz z subwencji oświatowej. I teraz tak, z dotacji celowej część środków jest przeznaczona na podręczniki oraz materiały edukacyjne. To jest około kwota 20 tysięcy złotych, niecałe 20 tysięcy złotych. 46 tysięcy to jest subwencja, która zostanie przeznaczona na edukację obywateli Ukrainy, którzy przebywają w naszych jednostkach. Ponadto zwiększamy dochody o 76 tysięcy dla osób umieszczonych w domach pomocy społecznej w Mielżynie i Łopiennie. To są te osoby, które są umieszczone według starych zasad ustawy o pomocy społecznej sprzed 2004 roku. W związku z tym te środki zostaną tam przekierowane. Ponadto mamy również zwiększenie środków o 318 tysięcy, oczywiście mówię w zaokrągleniu, 318 tysięcy na gospodarowanie nieruchomościami Skarbu Państwa i to są środki, które zostaną przekazane z dotacji celowej dla naszej geodezji. Także powiat gnieźnieński pozyskał dofinansowanie z grantu, maksymalne dofinansowanie, jakie było przeznaczone dla powiat gnieźnieński, to jest 350 tysięcy na Polskę cyfrową. To będą środki przeznaczone na to, by móc zakupić sprzęt informatyczny i wyposażyć w niego najprawdopodobniej szkoły, ponieważ rozdysponowanie tych środków będzie uzależnione od tego, w jaki sposób będą wpływały zgłoszenia i w jaki sposób będziemy prowadzili rozmowy z nauczycielami. Dodatkowo mamy również zwiększenie dochodów o 266 tysięcy, oczywiście także mówię w zaokrągleniu. Są to kwoty, które będą przeznaczone na utrzymanie obywateli Ukrainy zgodnie z decyzją wojewody. I to wszystko, wydatki oczywiście w zależności od tego, gdzie zostaną te środki przeznaczone. I jeszcze nadmieniam, że zmieniamy prognozę finansową o kwotę 10 tysięcy złotych. Ta kwota zostanie przekazana Państwowej Straży Pożarnej. To są środki na wykorzystany sprzęt podczas pracy na Odrze z kryzysem, który jak zwykle wiemy.
W sesji uczestniczyło 20 radnych, 3 było nieobecnych, a wszystkie głosowania przebiegły w sposób jednomyślny.